Cześć. W dzisiejszym odcinku opowiem wam, co ja właściwie robię na tym kanale. A więc jestem kolegą prowadzącego i od dzisiaj będę nagrywał właśnie tutaj dla was, żebyście mieli więcej materiału do oglądania. W dzisiejszym odcinku pokażę wam samice, które są w oddzielnym pomieszczeniu. Może mnie trochę słabo słychać, bo pada deszcz i tłucze o blachę, ale myślę, że będzie dało się coś zrozumieć. A więc tu jest samiczka mieszańca, zakupiona przeze mnie pół roku temu. Samiczka została pokryta samcem kalifornijskim, jednak po młodych w ogóle nie widać tego. Wszystkie są podobne do matki, albo nie wiem, do rodziców matki. No więc zobaczymy, jak to będzie, ale młode bardzo ładnie się chowają. Mają prawie 3 tygodnie. Nie są duże, ale jest ich 10 sztuk, więc no. Przejdźmy zatem do kolejnej klatki. Jak widzicie, tutaj znajduje się samiczka francuskiego barana niebieskiego. Też niedawno kupiona do mojej hodowli. Troszkę łzawi i jest jeszcze dzika, ale myślę, że z czasem się uspokoi. No to będzie dało się wszystko wyleczyć. Łzawienie. Dostaję krople. Tutaj mnie liże delikatnie skrobie. Dobrze, przejdźmy. A, jeszcze dodam, że samiczka została zakocona samcem olbrzymem belgijskim, szarym. 20 maja możemy spodziewać się wykotu. Na pewno dodam film z wykotu. Ogólnie teraz dużo samic ma mi się wykocić, ale o tym zaraz. Przejdźmy do kolejnej klatki. Jesteśmy przy kolejnej klatce. Znajduje się tutaj samiczka nowozelandzki czerwony z rodowodem. Samiczkę nabyłem niedawno, ale bardzo mi się ona podoba. Jest zakocona samcem nowozelandzkim czerwonym z oceną 94,5 punkta. Wysłałem, jutro wyślę zgłoszenie do związku, do Łódzkiego Związku Hodowców Królików. Więc będę wystawiam młodym rodowody. Może część będzie do sprzedania, ale to zobaczymy. Dobrze, przejdźmy do kolejnej klatki. Ostatnim królikiem, który wam dzisiaj pokażę, jest samiczka belgijski olbrzym biały z rodowodem. Samiczka ma prawie 7 miesięcy. Jest według mnie bardzo ładna. Kupiłem ostatnio na giełdzie. Muszę teraz do niej dokupić samca. Jakby ktoś z was miał samca z rodowodem, takiego półrocznego, z rodowodem oczywiście, z wysyłką, no to Można napisać w komentarzu pod filmem. Na pewno się odezwę. W tym odcinku to by było na tyle. Pokazałbym wam jeszcze kilka, ale jest słabe światło. No i trochę pada deszcz, pewnie słabo mnie słychać. W tym odcinku pokażę pewnie króliki mojej siostry. Jest to kilka głównie mieszańców, ale też samiczki mają młode, więc pewnie w piątek dodam kolejny odcinek. No ta samiczka to naprawdę mi się podoba. I pewnie jutro albo pojutrze dodam też odcinek, w którym pokażę wam parkę nowych królików wiedeńskich niebieskich, też którą ostatnio nabyłem. Trochę dużo tych nabytków, ale jakoś tak jak trafię okazję, to nie mogę się powstrzymać. Dobrze. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca.